Siema, siema, witam serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Z kamerą w terenie. Kolejny dzień oczywiście na Cyprze. Dzisiaj mamy wycieczkę na e, Błękitną Lagunę, właśnie płyniemy. Spróbuję później podczas pływania wziąć kamerkę pod wodę, to też może jakieś ciekawe ryby wyhaczę. No więc zapraszam na odcineczek. No i zaraz porobię troszeczkę ujęć wo- pod wodą. Powiem, bardzo słona woda, ale jest spoko.
No i po nurkowaniu wróciliśmy z powrotem do portu w Pafos. Oczywiście zgłodnieliśmy, poszliśmy sobie coś zjeść. Wycieczka ogólnie kosztowała nas trzydzieści pięć euro za osobę. No i oczywiście port w Pafos nie jest jakiś tam wielki, ale można tu znaleźć wiele restauracji, sklepów z pamiątkami. No i głównie przeważają tu potrawy z ryby, ale idzie sobie znaleźć właśnie coś dla siebie, normalnego do zjedzenia. I właśnie w tym w porcie można znaleźć bardzo wiele ciekawych łodzi, jak i również jachtów. Bardzo mi się podobało, dużo właśnie ich ponagrywałem. No i tak jeszcze yy, w ramach ciekawostki, yy, według mitologii w okolicach wybrzeży Pafos właśnie narodziła się Afrodyta. No i będąc tutaj jest dużo opcji do kupienia wycieczek, zobaczcie właśnie. Na każdym kroku jest miejsce, gdzie oferują jakieś wycieczki. No dzisiaj tak mało rozmawiania jest, więcej wstawek, bo więcej jest do pokazania niż do rozmowy.
No i w dalszej części wybraliśmy się do Akamas National Forest Park, do łaźni i ogrodów Afrodyty. W ogrodzie oczywiście spotkaliśmy dużo starych, bardzo starych drzew. Później wybraliśmy się w stronę malutkiego zbiorniczka wodnego, nazywanego Łaźnią Afrodyty. Jest on zasilany wodą ze źródła tryskającego w grocie skalnej i całość jakoś nie wywiera jakiegoś wielkiego, porażającego wrażenia, aczkolwiek posiada jakąś tam historię. Można też było przemyć sobie twarz wodą z łaźni z jeziorka Afrodyty, ponieważ według mitologii i historii, według legendy można nawet tak powiedzieć, woda z tego jeziorka jakby odmładza człowieka lub zatrzymuje starzenie. Ogólnie rzecz biorąc, dzień minął bardzo aktywnie. Wycieczka ogólnie mi się podobała, więc była warta swojej ceny. Trochę ponagrywałem materiałów, mam nadzieję, że Wam się to podobało. Zostawcie subskrypcję, jeśli Wam się podoba, aby być na bieżąco. Łapkę pod filmem. No i serdecznie Was wszystkich pozdrawiam i zapraszam do kolejnego odcinka z Cypru. A w następnym odcinku będzie już trochę więcej adrenalinki. Także dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczyska. Na razie.